Ostatnio coraz głośniej robi się o tajemniczej kobiecie, która wydaje się zmieniać swój wygląd, by pozostać nierozpoznaną. Kobieta puka do drzwi ludzi w Polsce w różnych miastach i pyta, czy może skorzystać z łazienki. Gdy kobieta wchodzi do domu, robi coś naprawdę szokującego, co opiszemy za chwilę. Wszystkie te relacje łączy coś dziwnego, choć wszystkie one zawierają też znaczne różnice. Pojawiły się oskarżenia, że ta kobieta może być częścią jakiejś organizacji przestępczej, a może jakiejś sekty, albo to po prostu jakaś nowa moda. Ale jedno, co jest pewne, w każdym razie lepiej jej nie wpuszczaj, bo nie wiadomo, jak się zachowa. Kobieta wydaje się niestabilna emocjonalnie i choć nikomu, z kim się spotkała, nic się nie stało, to jednak nie wiadomo, do czego jest zdolna. Na początku relacja z województwa dolnośląskiego z Wałbrzycha. Dzień dobry, mam na imię Renata i mieszkam w Wałbrzychu. Dziś byłam świadkiem sytuacji, która naprawdę mnie przeraziła i właściwie nie wiem, co mam o tym wszystkim sądzić. To wydarzyło się około jedenastej rano, kiedy usłyszałam dzwonek. Niestety nie spojrzałam w Judasz, ale właściwie u nas na osiedlu nigdy nie działo się nic niepokojącego, więc nie bałam się otworzyć drzwi. Kiedy je otworzyłam, zobaczyłam młodą kobietę w ciemnej bluzce i w jasnych spodniach oraz z czerwoną torebką. Wyglądała całkowicie zwyczajnie. Była uśmiechnięta i wyglądała przyjaźnie. Kobieta na oko wyglądała jakoś na dwadzieścia pięć lat i zapytała się mnie, czy mogłaby skorzystać z toalety, bo jest daleko od swojego domu. Nie powiem, poczułam niepokój. Może to od oglądania zbyt często kryminałów, ale postanowiłam nie zachowywać się jak jakaś wariatka, tylko wpuściłam kobietę do mieszkania. Ale jednak gdzieś z tyłu głowy miałam jakiś niepokój, więc na wszelki wypadek podeszłam bliżej telefonu, bo jakby co zadzwonić po pomoc. Ale wszystko było normalnie. Kobieta poszła do łazienki i siedziała tam około dwóch minut, po czym przyjaźnie się pożegnała i wyszła. Ja szybko zapomniałam o całej sprawie i poszłam do łazienki dopiero godzinę po jej wyjściu. I wtedy to zobaczyłam. Sama nie wiedziałam, czy mam się bać, czy śmiać, ale to było dziwne. Na mojej pralce zobaczyłam kota. To był łaciaty, spokojny kotek. Zajęłam się nim, dałam mu wody i coś do jedzenia, po czym po prostu go wypuściłam. Ale no właśnie, dalej nie wiem, co mam o tym sądzić. Po co ta kobieta przyniosła do mojego domu kota? Gdzie go właściwie miała, bo ja żadnego kota nie widziałam. Może miała go w torebce, ale dalej nie rozumiałam, po co go przyniosła. Miałam wiele myśli. Myślałam, że może po prostu go zapomniała, choć to brzmi abstrakcyjnie, że zapomniała o kocie, którego przyniosła do obcego mieszkania. Myślałam, że po niego wróci, ale nie wróciła, więc go wypuściłam. Sama nie wiem, co o tym sądzić.
To jedna historia, ale co ciekawe nie jedyna, bo bardzo podobną, choć odrobinę inną przeżyła też pani Magdalena z Wrocławia, która wpuściła do swojego mieszkania również młodą kobietę, która twierdziła, że chce skorzystać z łazienki. Wpuściłam ją do mieszkania, choć nie byłam przekonana, bo ona była jakaś dziwna, wyglądała na przestraszoną i była bardzo blada, ale ostatecznie zgodziłam się, by skorzystała z toalety. Z wyglądu była normalna, szczupła, wysoka i miała jasne włosy oraz czerwoną torebkę. Była w toalecie jakąś minutę i wtedy stało się coś dziwnego. Poczułam jakiś dziwny zapach. Nie wiem, jak to opisać, ale to był okropny smród. Nigdy nie czułam czegoś bardziej obrzydliwego, więc szybko pobiegłam do toalety. Złapałam za klamkę, ale drzwi były zamknięte. Zaczęłam walić w drzwi jak szalona, ale ta dziewczyna dalej nie otwierała. W końcu nagle po kilku chwilach dziewczyna otworzyła drzwi szybko i zaczęła uciekać. Chciałam ją gonić, ale gdy otworzyła drzwi łazienki, z toalety zaczął wydobywać się dym. Było go pełno i właściwie nic nie widziałam. Wszędzie był też ten smród. Naprawdę nie wiem, co to mogło być. Bałam się, że w łazience coś się pali, ale ognia nie było. Gdy dym trochę uleciał, zobaczyłam, że na ziemi leży mały przedmiot, z którego to właśnie unosił się ten dym. To wyglądało jak kula z taśmy klejącej, w której pozwijane były kawałki jakichś roślin. Nie wiem, co to było, ale strasznie śmierdziało. Gdy udało mi się uporać z tym dymem i wyrzuciłam tą kulę z taśmy, zobaczyłam coś jeszcze dziwniejszego. Otóż po moim domu biegał kot. Był łaciaty i dziki. Wyglądał na groźnego i głośno syczał, więc zadzwoniłam po męża, który pracował niedaleko i na szczęście szybko się pojawił i wyniósł kota z domu. Trochę go ten kot podrapał, ale ostatecznie nic się nie stało. Ale to jednak była bardzo dziwna sytuacja. Nie rozumiem, co ta dziewczyna chciała i po co właściwie zapukała. Ale co ciekawe, to jeszcze nie był koniec, bo ona znowu zapukała do moich drzwi. W pierwszej chwili nie myślałam, że to ona, bo miała czarne włosy, ale wyglądała identycznie z twarzy. Nie wpuściłam jednak tej dziewczyny i powiedziałam, że pani nie wpuszczę, bo była tu pani kilka dni temu i podrzuciła mi kota. Dziewczyna, miałam wrażenie, naprawdę nie wiedziała, o czym mówię i też twierdziła, że nigdy tu nie była i nie wie, o czym mówię. Ale jej nie wpuściłam. Ona była zbyt dziwna, ale w końcu sobie poszła. Postała kilka chwil i wyszła z klatki. Myślałam, że może zapuka do drzwi jakiegoś sąsiada, ale nie. Ona wyszła z klatki i widziałam przez okno, że ruszyła w stronę centrum. Nie wiem, gdzie poszła, ani kim była i co najważniejsze, co tym razem chciała zrobić. Wolę się jednak nie przekonywać, ale radzę uważać. Czy to była jedyna sytuacja z tą dziwną kobietą? Właśnie nie, bo ostatnio, czyli dziesiątego września około czternastej, do drzwi pani Sabiny ze Świdnicy zawitała młoda kobieta. Tym razem miała krótkie, ciemne włosy i według słów pani Sabiny była bardzo niepokojąca. Pani Sabina napisała: to było dziesiątego września, była jakoś czternasta i wtedy usłyszałam dzwonek do bramki. Otworzyłam wtedy drzwi mojego domu i zobaczyłam stojącą pod bramką Młodą dziewczynę z ciemnymi włosami. Była wręcz czerwona, jakby spędzała zbyt dużo czasu w solarium. Dziewczyna płakała i krzyczała do mnie, że musi szybko wejść, bo musi iść do łazienki. Nie wiedziałam, o co jej chodzi. Dziewczyna krzyczała, płakała i wyglądała na przerażoną. Nie chciałam jej wpuszczać, ale ona sama złapała za klamkę bramki od drugiej strony i ją otworzyła, po czym wbiegła do mojego domu. Ja zaczęłam na nią krzyczeć, że ma się wynosić, ale ona wbiegła do domu i zamknęła się w łazience. Dla bezpieczeństwa zostawiałam otwarte drzwi domu i zadzwoniłam do starszego syna, by wracał. Zaczęłam też pukać do drzwi łazienki, ale ta kobieta nie chciała wyjść. I w toalecie była cisza. Jakby jej tam nie było. Ale była, bo światło było zapalone, a drzwi zamknięte. Gdy wrócił mój syn, on też pukał w drzwi, ale ona dalej nie wychodziła. To była najbardziej abstrakcyjna sytuacja, jaką przeżyłam w życiu. Nie wiedziałam, co robić i ostatecznie powiedziałam przez drzwi, że zaraz wezwę policję i wtedy oni siłą ją wyprowadzą. Gdy to powiedziałam, drzwi łazienki się otworzyły i wtedy ta dziewczyna powoli wyszła z toalety, ale nie była sama, bo trzymała na rękach rudego kota. Kot miał wybite jedno oko i wyglądał na zaniedbanego. Mój syn kazał jej szybko opuścić nasz dom, ale ona tylko stała i patrzyła na nas nieobecnym wzrokiem. Zapytałam się jej, czy wszystko dobrze i czy w ogóle mnie słyszy, ale ona nie mówiła nic. W pewnej chwili tylko się rozpłakała i wtedy zrobiła coś strasznego. Po prostu rzuciła we mnie tym rudym kotem, a sama wybiegła z domu. Syn za nią pobiegł, gdy upewnił się, że nic mi się nie stało. Ten kot jedynie mnie podrapał, ale szybko pobiegł na nasz taras na dwór. Mój syn wrócił po kilku minutach, ale twierdził, że kobieta podbiegła na ulicy do jakiegoś faceta ubranego na czarno, a on zaczął mu grozić, że jeśli nie zostawi jego dziewczyny w spokoju, to pogada sobie z nim wieczorem w innym miejscu. Syn się wystraszył i odpuścił i bardzo dobrze, bo bałam się, że on może coś mu zrobić. Syn chciał zgłosić sprawę na policję, ale się nie zgodziłam, bo kto wie, co za tym wszystkim się kryje. Mam obawy, że ta dziewczyna może być częścią jakiejś organizacji, może jakiejś sekty. Sama nie wiem, ale nie wiem, o co w tym wszystkim chodzi. Nigdy nie byłam świadkiem czegoś takiego. Nagrano, jak dusza chłopca opuszcza ciało. Link do nagrania w opisie.